Dobry wieczór. Witam Państwa bardzo gorąco i bardzo serdecznie na tym spotkaniu ze znakomitą moją przyjaciółką Karin Stanek, której serdecznie dziękuję za zaproszenie do tego programu. 35-lecie pracy. Ja Karin już zaprosiłem na wszelki wypadek przed tym koncertem na swoje 30-lecie pracy. Obiecała, że będzie. No i cóż, cieszę się, że mogę również się z Państwem spotkać. Natomiast ja chciałem od razu Państwu zaproponować wysłuchanie tych moich piosenek, tych moich przebojów, troszeczkę bardziej spokojniejszych od tych, które Karin śpiewała przed chwilą. Będzie to trochę taka chwila oddechu, dobrze? Posłuchajcie, zaczniemy od piosenki mojej pierwszego przeboju, Bądź dziewczyną z moich marzeń. Bądź dziewczyną z moich marzeń, moich wspomnień. Bądź pamięcią, której nie da się zapomnieć. Bądź piosenką, którą rzucam wiatru śladem. Bądź mą myślą, moim światem. Bądź dziewczyną z moich marzeń, moich wspomnień. Dniem wczorajszym, który dzisiaj wraca do mnie, moim smutkiem i radością i tęsknotą, gwiazdą, która świeci pustą nocą. Bądź nadzieją, bądź mą wiosną i jesienią, krzykiem ptaków gdzieś wysoko ponad ziemią. Bądź uśmiechem wśród tysiąca drobnych zdarzeń, bądź dziewczyną z moich marzeń.
Bądź nadzieją, bądź mą wiosną, jesienią, krzykiem ptaków gdzieś wysoko ponad ziemią. Bądź uśmiechem wśród tysiąca drobnych zdarzeń, bądź dziewczyną z moich marzeń. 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 Dziękuję.